Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na custom słuchawek Turtle Beach Elite Pro dwa, które zostaną wykonane dla ekipy WiP Bros. Będę się starał, aby każdy jeden egzemplarz był w całkowicie innym stylu. A w jakim to za chwilę się dowiecie. Otwierajmy te cudeńka. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony CzugA i witam Was na moim kanale w kolejnym customie. Słuchawki są już rozpakowane, ale zróbmy jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Teraz możemy zaczynać. Cała personalizacja powstaje dzięki KomputronikGaming i tak jak mówiłem na początku, chcę, aby każde słuchawki były w całkowicie innym stylu, ale było logo WiP Bros umieszczone w różnych klimatach. Myślę, że z niektórymi nie znamy się już od dziś i wiecie, że na początku rozkręcę je na części pierwsze i przygotuję podkład. Lecimy. Jak możecie sami zauważyć, totalna sieczka na stole. Kolejny dzień, podkład suchy, więc teraz przechodzimy do szkicowania. Na każdych słuchawkach z jednej strony pojawi się logo WiP Bros, a u góry, na tym takim pasku, pojawi się napis Kumpel, który występuje na ciuchach Vip Brosów. A pierwszy zaprojektujemy w jeden z moich ulubionych motywów, czyli doodle. A tak prezentują się przygotowane napisy w krzywych. No, najłatwiej by było napisać do chłopaków, żeby je wysłali, ale postarałem się przerobić z grafik dostępnych na ich kanale YouTube, no, bo to ma być niespodzianka. Szkic gotowy, lecimy z kolorami. Niby takie małe elementy, ale jednak było trochę zabawy i parę godzinek malowania. Mam dwa gotowe, tutaj już zacząłem kontury, więc lecę dalej z czarnym markerem. No i bierzemy się za kolejne słuchawki.
They tryna end me, I'm running the race. I gotta pick up the They throwing shade, but I'm gone. You gotta keep it a buck to my face. Taking the gang out of space. It's best if you stay in your place. They hating on all of my songs, yeah. I don't know what can I say. They throwing shots.
Słuchawki numer dwa. Tutaj, moi drodzy, zrobimy motyw kosmiczny. Tym bardziej, że logo WIP Brosów też jest takie troszeczkę kosmiczne, więc tutaj pojawi się taka imitacja kosmosu. Ale żeby też nie był taki zwykły kosmos, to po jednej i po drugiej stronie pojawi się logo WIP Brosów, które będzie namalowane specjalną farbą fluorescencyjną, dzięki czemu logo będzie świeciło w ciemności. No i do tego jeszcze rzucę właśnie taką kosmiczną otoczkę. Nie wiem, ile razy użyłem tutaj słowa kosmos i kosmiczną, ale przynajmniej dobrze wiecie, o co mi chodzi.
They tryna end me, I'm running the race. I gotta pick up the pace. They throwing shade, but I'm gone. You gotta keep it a buck to my face. Taking the gang out of space. It's best if you stay in your place. They hating on all of my songs.
Logo wrzuciłem na swoje miejsce, no, pewnie za wiele nie widać, i przygotowałem odpowiednie kolory. A kolory to niebieski, czarny, fioletowy, trochę pewnie dodam takiego neonowego fioletu, no i biały, żeby zrobić gwiazdki.
I can't do it on my own, yeah. They judging me off my mistakes.
Silver step into the play, you bet I'ma hit it. What I'm doing in this game, I did in a scrimmage. Rappers wanting all this beef and burning the bridges. Deep down they dealing with pain, they just wanna admit it. Won't stop till I get it. Speed it up when I'm winning. It's silver and undefined, um, period, no sentence. They tryna give me the fitting. I'ma say Jesus and risk it. Treasure in heaven, generation with I'ma pass the baton on my jits. Uh, had to make sacrifices for this.
Słuchawki numer trzy. Wykonam je w klimacie takim mega toksycznym, do tego wykorzystam neonowy, zielony kolor i na nim powstanie troszeczkę stuningowane logo WIP Brosów. Zresztą w trakcie zobaczycie, jak to będzie wyglądało, ale głównie mają być właśnie toksyczne. Grafiki z projektu wydrukowałem, teraz tu i tu wszystko przenosimy. No i zobaczymy, czy się uda. Dosyć dużo szczegółów, a markery no, są dosyć grube, no ale zobaczymy w trakcie.
Am I a manic depressant? How come I'm overly stressing? Feel like my mind is congested with shit I don't wanna mention. Is this detention? Detention? Am I suspended from happiness? Am I the joke that they laughing at? I'm not a joke, why you laughing at me? I lose control and I'm super violent. My vehicle is going side to side. I'm overspeeding, I'm overdriving. I'm so thinking about suicide. Who am I to be? Who am I? I'm no Bruce Wayne, I'm no super guy. Just Clark Kent in the
Jedna strona, można powiedzieć, że jest gotowa. Tu przygotowałem taki toksyczny motyw, kolejny. Trochę koncepcja się zmieniła w trakcie, ale mam nadzieję, że Wam się również spodoba. Będzie toksycznie, ale trochę inaczej niż miało być pierwotnie.
these bottles. Man, goddamn, I'm missing my father, and I don't get to talk to my mom. How come I'm so stressed? How come a nigga fall on his face like this? Just like Why I'm so mad? Why I'm in the lab with a pen and a pad and I feel like I just can't get it back. What they took from me, everything they took from me. Look at how they look at me. Shit, look at how I look at me. Drown all my problems in this bottle full of pain. Pour it down my frame.
Że tak powiem, części trochę dojechałem. Teraz dodam jeszcze mały smaczek, farbę fluorescencyjną, tylko tutaj skupię się właśnie na rysach i na rozchlapaniu tej farby bardziej na elementach słuchawek, tak żeby nie pokrywać samej grafiki. To co? Czas złożyć słuchawki, zaprezentować je Wam, a później zobaczycie reakcję Wiprosów. A teraz, moi drodzy, zapraszam Was na prezentację trzech skończonych customów słuchawek, które wykonałem dla Wiprosów. Ale zacznijmy na samym początku od słuchawek Doodle. Na jednej i na drugiej stronie powstało szalone doodle kolorowe i ukryłem delikatnie małe logo Wiprosów. U góry, tak jak zamierzałem, umieściłem również napis Kumpel. Kolejne słuchawki wykonane w stylu kosmicznym. Często pisaliście w komentarzach, żebym właśnie spróbował takiego stylu i tutaj oparłem się głównie na kolorach czarnym, niebieskim, fioletowym. Gdzieś starałem się rozjaśnić to neonowym kolorem. No i co najważniejsze, umieściłem po jednej, po drugiej stronie logo Wip Bros, które świeci w ciemności. I trzecie słuchawki eksperymentalne, które zrobiłem w stylu toksycznym. Po jednej stronie przerobione logo Wip Bros, gdzie umieściłem kosmonautę w środku czacha i ociekający napis V I P, a po drugiej stronie umieściłem dosyć charakterystyczny toksyczny symbol. Na całości imitacja zarysowań i słuchawki dodatkowo zostały zachlapane farbą fluorescencyjną, aby również świeciły w ciemności. Jeżeli te customy Wam się spodobały, to zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, razem z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć kolejnych customów. Łapka w górę mile widziana, a w komentarzu czekam na propozycję, komu jaki custom moglibyśmy stworzyć. A teraz zobaczcie, jaka była reakcja Wiprosów.
Witajcie w otwarciu Mystery Boxa, którego dostaliśmy od naszego ulubionego Piotra Janusa z Komputronika. E, zupełnie nie wiemy, co w środku się znajduje.
Zupełnie.
Mimo że to już jest tak zrobione, ale to sobie przecięliśmy przed zajrzeć wyszło.
No, jest to naprawdę niespodzianka. Nie wiemy, nie wiemy co dostaliśmy.
Przetniemy jeszcze raz.
Co moglibyśmy jeszcze dostać.
Wow, kartka! Wysłał nam kartkę.
Wow!
O!
Otworzyć na końcu!
Na końcu czego?
Czyli otwieramy teraz.
No to na końcu czego?
Dobra.
No dobra.
Na końcu świata, jak
To ja otwieram.
Dobra, są trzy pudełka, ale...
Wow! Co jest? Ale zajebiście!
Słuchawfony jak dzwony!
Wow!
Wszystko gra, wow, wow, wow.
Ale kozak!
Spokój z tymi słuchawkami.
Wow!
Naprawdę dredy nam wysłałeś? E, dziękujemy bardzo.
Damn, fajnie, bo sobie pościelę. Po- Zrobię sobie z tego taką suknię. Wtedy.
Fajnie?
Ach.
Nie mieliśmy dobrych słuchawek
Ale te wyglądają porządnie.
Ale te przepotężne są, panowie.
i naprawdę wygląda to na mocno.
Trzeba tylko zdefiniować, kiedy jest ten koniec. Kiedy my możemy otworzyć tą kartkę, otworzyć... Czy to już można uznać
Właśnie.
Nie
za koniec?
O, jak to
słyszę was.
Ale mu... O, jakie
wygląda!
Nie słyszę was.
zajebiste! Widziałem...
Co?
Nie widziałem tego! Ale zajebiście!
Sygnowane są, widziałeś?
Co?
Widziałeś czy nie?
No zobacz, na boku!
Nie widział.
No zobacz!
Nie widział?
Ale sztos!
Ale zajebiste!
Ale mocne!
Ale kozackie!
Ale to... I trzy różne kolory będą.
A jak to zielone!
Ja też, ja chcę zielone.
Nie!
Kurwa!
O nie, jakie kolorowe!
Ja chcę te! Ja chcę te! Ty zielone chciałeś!
Zostaw! Zostaw!
Oddaj, kurwa!
Zostaw! Zostaw! Ale kozackie!
Jak kurwa!
Ja chcę te kolorowe! Ale mocny!
Najlepszy masz!
Ale zamówiłem zielone! Otworzyłem i mi zająłeś od razu. Będziemy się zamieniać, panowie, dobra?
Nie!
Nie. Oj, tu jeszcze jak sobie wygniecie, to widzicie kumpel napis.
Petardy, no te są śmieszne. Co?
Ale zajebiste!
Mocne gówno.
Ale mocna sprawa, bardzo dziękujemy.
Dobra, ja myślę, że to już jest moment,
Bardzo się cieszymy, bardzo sztos. W życiu takiego sygnowanego czegoś nie dostaliśmy.
który można uznać za koniec.
Witajcie panowie.
Razem z Komputronik Gaming przygotowałem dla was wyjątkowe, customowe słuchawki w trzech różnych stylach. Pierwszy z nich to mega kolorowe szalone doodle, w którym jest ukryte wasze logo WIP BROS. Drugie to kosmiczny styl z logo, które świeci w ciemności. Trzecie natomiast to toksyczny klimat z przerobionym logo, w którym zawarłem awanturę razem z czachą. Dodałem odrobinę smaczku i także świecą w ciemności. Mam nadzieję, że przypadną wam do gustu.
To jest jak, jakaś książeczka.
No nic, dziękujemy Komputronik bardzo, dziękujemy Piotrku, dziękujemy tej osobie, która to malowała, bo na pewno to nie mógł być Piotrek, bo to jest zajebiście zrobione.
Dziękujemy ślicznie.
Zauważyliście fakturę, jaka jest w każdej słuchawki? Zobaczcie te, te, te są normalnie takie zniszczone.
Zauważyli.
Tak.
No.
Normalnie jak dotykasz.
Jest zajebiste, no. Kosmiczne.
Takie też, też mają jakąś
Kosmiczne.
Okej.
fakturę. Te, te są, nie, te też mają taką... Taką jakby były na...
One były malowane fajnie.
One były pomalowane rzeczywiście, no.
Widać, widać. Ale naprawdę ktoś to zrobił z, z kurczę ze smakiem i fajnie.
Kozak.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy jeszcze raz ślicznie.
Zajebiste.